O kolejnych rosyjskich prowokacjach z zakresu wojny hybrydowej mówi się już właściwie codziennie. W czwartek dowiedzieliśmy się o rosyjskim kutrze, który zbliżył się na odległość około trzystu metrów od gazociągu w okolicy Szczecina. Informacje, które otrzymała opinia publiczna, są dość ogólne.
To są informacje, tak jak przed chwilą mówiliśmy, nie tajne, ale informacje, które dobrze by było, żeby strona rosyjska jakby nie otrzymywała takich informacji tutaj na tym briefingu.
Dlatego na tym etapie dla bezpieczeństwa Polski i Polaków informacji więcej w tym temacie nie mogę przekazać.
Straż Graniczna w ciągu miesiąca odnotowuje kilka tego typu incydentów. Ministerstwo Obrony Narodowej, podobnie jak M S W I A, jest powściągliwe w komentowaniu tej sprawy.
Właściwie co kilka dni mamy do czynienia z różnego rodzaju incydentami i one niestety muszą zostać w takiej sferze yy, nieco skrytej.
Podobnych prowokacji Rosja dokonuje nie tylko w basenie Morza Bałtyckiego, ale przede wszystkim w przestrzeni powietrznej. W połowie września około dwudziestu rosyjskich dronów rozbiło się na terenie Polski. Opinia publiczna o całej sytuacji została poinformowana dopiero po fakcie.
Fatalna komunikacja rządu z obywatelami. To powoduje, że pojawia się przestrzeń do dalszych manipulacji, do cyber. Oczekiwałbym od rządzących realnego działania skoordynowanego z naszymi partnerami z Paktu Północnoatlantyckiego, z naszymi sąsiadami w basenie Morza Bałtyckiego. Niestety obecna koalicja rządząca nie ma żadnej wizji, co zrobić z tą sprawą. Jedynie pozostają im konferencje prasowe.
To właśnie bezpieczeństwo państw Unii Europejskiej jest jednym z głównych tematów nieformalnego szczytu w Kopenhadze. Nad duńską infrastrukturą krytyczną od kilku dni obserwuje się wzmożoną aktywność rosyjskich dronów. Między innymi nad stocznią ThyssenKrupp Marine Systems, zajmującą się produkcją okrętów podwodnych, czy rafinerią paliwa lotniczego oraz w okolicach kanału Kilońskiego, ważnego szlaku handlowego.
We have one major task ahead of us.
Musimy uczynić Europę tak silną, aby wojna z nami stała się nie do pomyślenia. Nikt z nas nie może już dłużej być naiwny. Wojna nigdy nie dotyczyła tylko Ukrainy. Chodzi o Europę, o wszystkie nasze narody, wszystkich naszych obywateli, nasze wartości i naszą wolność.
W związku ze szczytem w Kopenhadze kraje wschodniej flanki NATO miały nadzieję na zawarcie porozumienia w sprawie budowy systemu obrony przeciwdronowej. Jednak zapał w tej sprawie szybko zgasł, między innymi za sprawą prezydenta Francji Emmanuela Macrona czy kanclerza Niemiec Friedricha Merza.
Pojawiły się głosy, na przykład kanclerz Merz mówił, że on uważa, że ta idea drone wall nie jest Nie gwarantuje nam stuprocentowej skuteczności. I moja odpowiedź była bardzo szczera i dość, powiedziałbym, tak brutalna w swojej szczerości. Jeśli ktoś będzie szukał stuprocentowych metod, stuprocentowych gwarancji bezpieczeństwa, to niczego nie znajdzie.
Wszystko wskazuje na to, że najbogatsze kraje w Europie stawiają własne interesy ponad bezpieczeństwo.
Zarówno Francja, jak i Niemcy, główni polityczni gracze w Unii Europejskiej, nie poparły tego projektu. Szukając bardzo naiwnych i można powiedzieć wręcz idiotycznych wymówek, nie przystąpiono do projektu, który byłby gwarancją naszego bezpieczeństwa.
Bałtyckie firmy chwalą się, że ich technologia obrony przeciwdronowej jest gotowa do wdrożenia, dlatego zamknięcie dyskusji jeszcze na wczesnym etapie wydaje się niezrozumiałe.
Z naszego punktu widzenia istotnym czynnikiem będzie to, jak te środki na ten projekt będą wydatkowane. Musimy przypilnować europejskich urzędników, ale także zadbać o polskie podmioty, które mają ogromne doświadczenie i zajmują się właśnie produkcją systemów do zwalczania dronów.
Tymczasem premier Donald Tusk wbrew faktom twierdzi, że kwestia obrony przeciwdronowej jest cały czas na stole.
Ten polski punkt widzenia na temat znaczenia obrony wschodniej flanki stał się już powszechnym.
Dziś Tusk wraca na tarczy. Poległ w tej najważniejszej dla bezpieczeństwa Polaków sprawie. My musimy mocno stawiać na bezpieczeństwo i dobrze byłoby, żeby wreszcie Tusk wykazywał jakąś propolską skuteczność.
Wszystko wskazuje na to, że aktualna strategia komunikacji w kwestiach bezpieczeństwa polega na robieniu dobrej miny do złej gry.
Odpoczywajcie, jesteście bezpieczni, my czuwamy.
Tak. Do widzenia.
Wydaje się, że ze szczytu w Kopenhadze zwycięsko wyjdzie Ukraina. Unia Europejska przeznaczy kolejne cztery miliardy euro na wsparcie wojskowe dla Kijowa. Połowa tej kwoty zostanie przeznaczona na zakup dronów. W kontekście projektów wewnętrznych konkretów na razie nie widać. Konrad Chmioła, Republika.